Musimy... Wodę, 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 wodę. Dawaj ze mną, za mną, za mną, za mną.
Nie!
No, jasne.
Zrobimy okrętówę do Tobiasza, dawaj, wsiadłeś?
Ty jesteś Tobiasz na łódce dalej?
Mam jedno serce, mam jedno serce.
No, musimy uciekać, musimy uciekać.
Dobra, nie, jazda.
Nie? Umarł.
Dobra, o, kolejni trzech, trzech, cztery, o, pięciu.
Uciekamy.
Dostał hita.
Po jednym hicie, po jednym hicie, czekajcie.
Plecy, plecy!
Dostałem, dostałem. Nie fokusuję, bo ja nie mam itemów, mam plus, mam mało.
Zabiłem?
Zamurowałem. Muszę się zregenerować, ja mam mało.
Nice!
Szkielet zabijaliśmy.
Ale wy tam robicie mor.
Tobiasz, jesteś tam.
Ja jestem już za tobą.
Ja jestem w wodzie.
Nice!
Dajcie mi tarczę czy coś.
Czekaj, pies! Dobra, jedna kość, uwaga! Dobra! Chodźcie tu!
Plecy, plecy, ziomek!
Dajcie mi tarczę czy coś.
Czekaj, pies! Dobra, jedna kość, uwaga! Dobra! Chodźcie tu!
Plecy, plecy, ziomek!
Świecie.
Jezu! Owco!
Świecie.
Jezu! Owco!
No, podjedźmy, musimy, ryzykujemy, po prostu.
Nice.
Teraz.
Dawaj, Bigo!
Dawaj, Tobiasz, dawaj! Piglin pobrał, wziął wszystkie itemy!
A, ubrałem seta, chata się spaliła.
Ja coveruję, coveruję, coveruję.
Spalił się, spaliła się.
Uważaj, Tobiasz!
Ciebie?
Dojazd!
Jazda, jazda, jazda. Dawajcie, knock. Nice.
Biegnie tu.
No.
Zrobił!
Zrobił, co za szef.
Ej, mamy plecy od tego żelaznego innego.
I dobra, i tak w tamtą stronę chcieliśmy uciekać, to git.
Jest za nami żelazny jeszcze jeden, co nie?
Dobra.
No.
Doszukam tu.
No.
Dobra.
No ale mnie jeszcze nie ma.
No ja go blokuję, żeby on nie mógł uciekać. Ja blokuję, żeby on nie mógł uciekać. Musicie tu podejść, podejdźcie.
Kolejny.
Albo czekamy.
Kolejny od prawej jest.
Ja biorę tutaj tego.
Skoczył ci na głowę ziomek jeden. Po prawej. Zginął od tego.
Trafiłem kogoś.
Proszę, niech się skończy ta rzeczka. Tak, kończy.
Tuż, a ja?
No, mały.
Zabiłem.
Jestem na plecach z twoich, Tobiasz.
Dropujesz go?
Jazda. Nice!
O kurde!
Jeszcze jeden był, uważajcie na plecy. Jest!
Dobra.
Nakujcie się może.
Dasz?
Proszę, proszę, pociąg.
Nie jednego jak coś cały czas.
Niego.
Ale dostanie bombę.
I dobra, to czekaj, to jak są? Dobra, to jazda.
O, ty Kuber masz.
Ja muszę uważać, panowie. Będę z
Dostał.
Po lewej dobiega jeszcze,
Masz galoty na zmianę, masz...
Uważaj, Tobiasz,
dobiega.
Dojeżdża.
plecy masz! Knock, nice.
Nice, brawo!
Zabity. Jeden.
Alekson low.
Uwaga na creepery.
Ej, dostał. No.
Zdropowałem go.
Zabity.
Kubira dojeżdżają też.
Siłki biją! Siłki biją! Uciekajcie!
Naren!
Ile ich
Bebek.
Zabijmy go, zabijmy go.
Bądźmy blisko siebie teraz. Nie, blisko siebie bądźcie.
Idziemy.
Ej, ja mam problem. Pomóżcie.
Gdzie ty jesteś, Kubir?
Stójcie tu, stójcie tu, stójcie tu.
Regenerowałem.
Ten bez tarczy jest. Dostał 3 razy. Nie ma strzał.
Trzymajcie się blisko, ej, żeby nie ten z siłką tutaj, żeby nas nie wyhaczył.
Obiega, obiega.
Ej, ze wszystkich stron są.
Full diamentowy, full diamentowy!
No bo muszę, ej, no.
Dostał ode mnie, dostał.
Full diamentowy na nas biegnie. Co robimy?
Aha.
Ojej.
Uważaj, Bush, to jest ten...
Dobra, serce mam.
Ile dostałeś, Bush?
Za fulla prawie.
Zabijmy go!
Co to?
Dostał z łuku.
Jest!
Szybko, full diamentowy.
Siłki, siłki są!
Zbierajcie
Ja osłaniam, ja plecy
Mam
to, zbierajcie to.
robię.
siłkę!
Biegnie, biegnie. Też mam.
Piję siłkę, piję siłkę.
Nie, nie, po co?
Speeda, na diamentowego lecimy.
Masz perłę, rzucić ci perłę?
Uważajcie, chyba drugi spotowany jest po prawej. Drugi spotowany jest po prawej.
Dostał.
Nice!
Tak.
Dostał.
Dawaj,
Oj.
Dropowałem go!
Nice.
Kapa zjadł!
Ja muszę zregenerować.
Dostał ode mnie z łuku.
Napierak jesteś sam.
Dropuję go!
Dostał.
Mamy go, mamy go!
Nie stakujcie hit, żeby Kubir hitował.
On koksa nie zjadł?
Koksa zjadł, no! Nice!
Nie.
Ja trzymam presję, zbierajcie, zbierajcie, zbierajcie.
Aha! Klata Protection 4!
O kurde!
Wygraliśmy to. To wiesz, uważaj.
O!
Zabiłem.
Nice.
Jezu, ale to rozegraliśmy, panowie.
Ja mam dwie części diamentowe.
<laughs>
Protection 4.
Ej, na plecach jest trzech jeszcze jak coś.
Na za mną teraz.
Okej. Znaczy, moim zdaniem, panowie, trzeba za niedługo się zbierać do endu, nie?
Dobra, to po kolei, po kolei.
Na Strongholdzie zaczął się skupiać.
Nie, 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 lepiej trzeba ich sklirować. Na powierzchni mamy przewagę, pamiętajcie.
Pięknie. Palę to.
Wszystko palcie.
Tylko oni łużej mają, no.
Pal, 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 jeszcze, jeszcze. Zabijmy wszystkich, spalimy itemy i wtedy wbijamy. Bo jak teraz, oni by nas...
Uwaga, łucznik jakiś.
Bo w Strongholdzie mają większe szanse.
Po lewej. Po lewej łucznik.
Dostał łucznik.
Jaki przestraszony nagle.
Oj, a co on tutaj kombinuje?
Plecy.
Dostał.
O, co jest?
Co?
40 na mnie!
O Boże, wjazd.
Piję strength.
Błagam!
Zabił mnie, nie wierzę!
Co ty gadasz?
Ginę.
Zabiłem.
Dobra, to piję stręfa.
Dostałem 2 hity i zginąłem.
Nie, nie.
Ginę, mam dwa serca.
Zabiłem.
Burz!
Idę, Kubir, w prawo, w prawo, jemy
Błagam, pomóżcie!
Zabiłem.
refila i pomagam.
Błagam!
Jednego ci wziąłem, dwóch ci wziąłem, Kubir.
Ja nie mam jak zregenerować. Jem.
Zabiłem.
Jeden pad.
Tagnij go, tagnij.
Jezu, uratowaliśmy.
Busza, kurna.
Zginął Tobiasz, nice.
Burz, jeszcze jeden pod tobą jak coś.
Wiem.
Pal tu, pal tu, Miko, Kubir. To jest jakiś miecz. Nie wierzę!
Ej,
Fajerka!
co ty dajesz? Gdzie jesteś?
Nice.
Ale pada deszcz.
Jakby... Dalej się zgrupujemy może, co?
No, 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 bo napierek zginął, nie? Jesteśmy w czwórkę.
Zabiłem.
Burz, plecy, trzech! Burz!
Zginął!
Nice.
Zabiłem dwóch.
Zabiliśmy...
Tripla.
Dwóch żelaków tam jest. Uważaj,
Gdzie?
Trzeba spalić też, no.
starczą. Ile ich tu jest?
O kurde, sorry, ja nie widziałem go.
Ej, dobra, jesteśmy w grupie, jest git.
Nie ma sensu zabijać.
Typo, plecy, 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 typo, plecy, typo. Dostałem dwa mocne hity. Oj, maloła.
Zaraz się knoknę.
Maloła, maloła.
No, nie trafiłem. Dobra, już.
Jeszcze jeden tu jest.
Perła.
Busz, osłaniasz mnie tu? Bo ja bym te strzały zebrał.
Tak, całkiem.
Ale mu lecę.
Dobrze.
Nice.
Czekaj, jeszcze tu są ten.
O! A, zebrał jakiś tam.
Plecy.
Padłem do cave'a! Burz, Tobiasz, prawa!
Otwierak.
Jesteśmy.
Kurde imię.
Tego z Gredzio trzeba. On ma siekierę?
Ej, plecy, Kubir!
Plecy, plecy masz.
Plecy, Kubir, odwróć.
Jak buty! Knoknę cię Tobiasz zaraz pod górkę. Okej.
Nice.
Macie, weźcie.
Nie.
Dobra, rozkopałem.
Woda?
Dawajcie, dawajcie, go, go, go!
Oj!
Nie! Czemu ruszyliście się ten klawisze w locie?
Nie ruszyliśmy, po prostu.
Ja nie ruszyłem, ktoś mnie popchnął w locie.
Tak, popchnęli mnie.
Nie!
Piąte życie.
Zginąłeś, nie!
Linę.
Pod tobą. Będę palił te itemy każde, co tu przynoszę.
Dobra.
Ej, Tobiasz, pomóż mi.
Już nie wszedłeś do środka?
Jest na hita.
Śli...
Plecy masz jak coś, no kur...
Josh and John.
Dobra, ej, jest ich dużo, jest ich bardzo dużo.
Macie jakieś...
Musimy się bić chyba.
Z łuku może.
Powiedz jak...
Nie, odsuń się, odsuń się, odsuń się. Ojej.
Co jest?
Ej, cykają za mną perły!
Ja mam pół serca jak coś.
Aha.
Spróbuj im rozwalić łóżko, stary.
Jestem na respie.
Ale ja nie mam sensu.
Nie, kurde.
I biegnij, biegnij. Uuu. I F5, F5.
Idź.
Nice!
Nie masz jedzenia, no ja pierdzie...
Ale dobra, wbijamy teraz? Zajmują się nim, zajmują się nim.
Czekaj, burz!
Wbijamy, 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 co?
Dobra, no dobra.
Zginął. Czekaj, perły za mną cykają, perły za mną cykają. Nie wziąłem pereł!
Skoczyło do mnie dwóch, ja pierdzielę, no! Ja już nie mam życia jak coś.
Ja mam 1 na 1 z diamentowym. Czyli lecę do Czekaj!
Skuszą. Jeszcze ten mnie goni, Enderman.
Patrz, jestem na twoich plecach. Odbiegnij do krawędzi! Aha, no Enderman.
No nie, no. Hita.
Zginął. GG. Idealnie, jak ten.